Siemano widzowie, z tej strony Młody Boss siedem siedem dziewięć trzy. Dzisiaj będę dobijał elitę, bo już mi niedużo brakuje. Mam już diament trzy dziewięćdziesiąt cztery procent i siadnie może elita. Mam ochronę, więc będziemy grali pod raszowanie. I gram z moim kolegą. To jest jeden z teammateów moich trio, bo mój duo nie może grać. Więc ja już rozpoczynam rundkę. Yy, daję w gotowości, widzimy się w następnej rundce. Dobra widzowie, już jesteśmy w rundce. No i lecimy na wykrzywione wieże. Mam ochronę, więc gramy tak bardziej pod raszowanie. I zapomniałem wam powiedzieć, że gramy uzupełnij quattro. Polecę na wykrzywiony, tak żeby bardziej pod raszowanie grać. Lotnie mnie nie rozłożyło w czasie. Dobra, szybka pompa. Ty, jest tu. Nie. Dodam. Dodam, dodam. Jest tu! Ja się leczę. Kurde, zmisowałem pompę. Ja przez chwilę myślałem, że to jest jeden z naszych teammateów. Ja lecę gdzie indziej. Ja lecę tam. Na ten przyjemny park. No bo dobra, na most polecę. O, dobra. Teraz mam chociaż normalną pompę. Okej, mam już niebieską. Kurde, przecież jak tu będą minisy. Nie ma. Aha, jest jeszcze jedna skrzynka. Nawet jeszcze dwie. Okej. Fajny drop. A ta skrzynka gdzie się znowu zapodziała? Aha, ona tu jest. Przepraszam na chwilę, widzowie.
Tylko jestem, jestem. Pyk. O, i mam kroki. Tylko że nie potrafię stąd wyjść. Danke. Jest to? Nie ma. Ej! Ty, nie ma go. Nie widzę. O! Krzaczek. Tam. Wiem, widzę, widzę, widzę. O kurde. No to, żem poleciał. Na mnie sto dziesięć dostał. A przecież i tak nikt mnie nie słyszy. Dobra, szybko się odradzam. Oj, jeden z nas tylko został. Ale mamy pięć fragów, ja mam zero. Dobra, lecimy szybko na, na jakąś skrzyneczkę. Miejscówką tego bym nie nazwał. Jest i pompa. To coś wywalam. Wie, widzieli mnie. Widzieli raczej. Tu siedział, ale poszedł gdzieś. Jest tu? Nie.
Dobra. Tylko tutaj jest kolejny. Ja mam jeden H P, teraz się skapnąłem. Dead? Szybko dobijam. Dobra, ważne, że dobiłem. I mamy fraga. No, ja zrobiłem fraga. Tak, no to my już mamy siedem fragów. Top dziewięć. Nie, White'a ma, widziałem. Nie, no i mi ani maców, ani broni nie dało. Muszą twórcy naprawić ten błąd. Epic Games, naprawcie ten błąd. Lecę na ten domek. Dobra. Sobie może tutaj chwilę przekampię. Kurde, to była nie Blue Chest tu był. Lecę do moich teammateów. Przez chwilę myślałem, że to jest głowa typa. Dobra, mam w końcu jakieś macy.
Jest tu! Nie no, on dostał siedemdziesiąt dwa. Nie potrafię z taktikala grać. <sighs> Potrzebuję jakąś normalną pompę, bo ja z taktikala nie potrafię grać. Dobra widzowie, przepraszam za to cięcie. Typy chyba nawet... Nie no, white ma, sto pięćdziesiąt white. Kurde. jedenaście fragów to też chyba dobrze. Top siedem. Dobra, już gram pod kampienie, bo już są restarty wyłączone. Tylko jednego fraga zrobiłem. Nadal top siedem. Nic się nie zmienia. Powala, powala, powala. Dobra. Jestem. Lecę tutaj. Ty, typu tu jest. Najgorzej. To jest solówka jakaś. Ale... Kurde, ale pompę dostaję. Mm, myślałem, że on też jest taką... Takim typem, który dopiero się zrespił. On miał pompę. A ja... Top sześć. Jak można nie brać? Normalnej pompy. Oj, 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 oj.
Kurde, tu typy były. Uff, no i sam został. Top sześć. jedenaście fragów. Dobra. Ile jest? Top pięć. Top cztery i chyba będzie już elita. Tylko trzydzieści macy zostało, ale siadł zone, więc jest dobrze. Dobra, nadal jest top pięć, top cztery. Już mam elitę chyba. Już raczej mam elitę. Już chyba na sto procent mam elitę. Ile jest? Nadal top cztery? Po co? Nadal jest top cztery. I siedem osób. No siadło nawet, siadło. Macy masz po lewej. Dobra, zauważę. I to aż w kap maców tu był. Top trzy jest. Ej, ale top trzy, jedenaście fragów. Powinna już siadnąć elita. Siąść. I jest. Moja pierwsza elita w życiu.
Elita dwadzieścia jeden procent. Dobra, ja już wychodzę do lobby. Elita wbita. Więc to by chyba było na tyle z tego odcinka. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Na tysiąc dziewięćset y, subskrypcji dodaję jedną osobę do znajomych, na dwa tysiące subskrypcji nagrywam piosenkę. Więc zostawcie subskrypcję i napiszcie w komentarzu, jak będą włączone, czy wam się podobał filmik i czy chcecie więcej takich odcinków z wbijania rank. I to by było już chyba na tyle z tego odcinka, więc nara.